Dzień dobry, nazywam się Daniel Stasiak. Od dzieciństwa jestem pasjonatą astronomii. Pasja w, w, w zeszłym roku przerodziła się w moją pracę. Na, dziś na co dzień pracuję w przenośnym planetarium, w którym prezentujemy między innymi kosmiczne kamienie, czyli meteoryty, swoje szkice obserwacyjne, wyniki własnych obserwacji. Warto dodać, że te szkice zostają opublikowane w Ameryce jako jedne z najlepszych na całym świecie. Dziś pracuję nad własną książką. Mało tego, prezentuję również jeden z większych teleskopów w naszej firmy. W środku dzieci przeżyją prawdziwą, niesamowitą astronomiczną przygodę. Rozpoznają gwiazdozbiory, ich wyobrażenia na niebie, a także przekonają się, że wszechświat jest pełen kolorów. To wszystko w naszym planetarium w seansie pod tytułem Kolorowy Wszechświat. Zapraszam. Ja nazywam się Daniel Stasiak i przyjechałem tutaj do Was, żeby podzielić się swoją największą życiową pasją. Właściwie ja to nazywam zawsze pasją astronomiczną.
I w przenośni, i dosłownie. Dziś moja pasja jest jednocześnie moją pracą. Nie wiem, kiedy się ta pasja zaczęła, nawet nie wiem, jak się zaczęła. Wiem, że od dziecka zawsze lubiłem spoglądać w gwiazdy. Czy wy również lubicie spoglądać w gwiazdy? Jako małe dziecko chodziłem chyba do przedszkola. Miałem wrażenie, że niebo jest takie magiczne, że gwiazdki są rozsypane za pomocą jakiejś magicznej różdżki. Ale z biegiem czasu przekonałem się, że gwiazdy tworzą bardzo ciekawy kształt. I rozpoznawanie tych kształtów sprawiło, że naprawdę bardzo, yy, bardzo mocno zainteresowałem się astronomią. Wśród tych kształtów można zobaczyć postacie ludzi, zwierzątek, przeróżnych postaci, a nawet różnych przedmiotów. I to są tak zwane gwiazdozbiory. Dzisiaj każdy z Was przeżyje prawdziwą astronomiczną przygodę pod kopułą planetarium. Jesteście ciekawi, jak jest w środku? Dziś każdy z Was stanie się prawdziwym obserwatorem nieba. Przekonacie się, że zupełnie gołym okiem zobaczyć można wiele. Ja jako małe dziecko kiedyś zobaczyłem na niebie spadającą gwiazdkę. Czy ktoś z Was widział już? O! I teraz zadam pytanie, jak myślicie, spełniają się te marzenia czy nie? Tak szczerze?
Nie.
Niektórzy twierdzą, że nie, ale dużo osób że tak. Posłuchajcie prawdziwej mojej historii z życia. Jako małe dziecko byłem niedaleko w Potarzycy w planetarium, gdzie pan wszystko nam przedstawił. Ja już wiedziałem, o czym pan mówi, bo to była już moja e, pasja, więc wiedziałem, o czym pan mówi. Uważnie go słuchałem, ale po powrocie do domu już miałem swoje największe życzenie, żebym kiedyś wykonywał taki sam zawód jak ten pan. Czyli już jako małe dziecko zawsze chciałem pracować w planetarium. I to marzenie się spełniło. Pamiętam, że na następnej nocy spadła jedna z gwiazd. Oczywiście w rzeczywistości jest tak, że to spadają takie drobne kosmiczne kamyszki i każdy z Was potrze teraz swoje dłonie. Jakie one są? Ciepłe. Tak samo jest z kosmicznymi kamieniami. Jak jest meteoryt w kosmosie, kosmiczny kamień, to on gwałtownie spadając na Ziemię ociera się o powietrze. I tam zaczyna tak mocno płonąć, że my widzimy go w postaci takiej spadającej gwiazdki. Ale pamiętajcie, to nie są prawdziwe gwiazdy, tylko te, to są meteoryty, kosmiczne kamienie.
Drugie moje życzenie, które się, no zobaczymy, czy się spełniło. Drugie moje życzenie było takie, żeby taką spadającą gwiazdkę z nieba chwycić. Ile razy biegałem za spadającą gwiazdką, żeby ją chwycić, ale niestety wracałem do domu ze spuszczoną głową. I wtedy zacząłem wątpić, czy te marzenia się spełniają. Kolejna noc biegłem za spadającą gwiazdką, jak ją zobaczyłem, i znów nie złapałem, bo spadająca gwiazdka zniknęła. Jestem nad, żywym dowodem na to, że marzenia się spełniają. Dzisiaj każdy z Was dotknie prawdziwej spadającej gwiazdki. Czy ktoś z Was o tym marzył?
Tak.
Tak jak mówiłem, marzenia się spełniają. To jest prawdziwy meteoryt z kosmosu, który spadł na Saharze. Stamtąd został przywieziony do Polski, kupił go mój szef i każdy z Was ma okazję dzisiaj dotknąć prawdziwej, spadającej gwiazdki z nieba. Weźcie sobie do ręki, pomyślcie sobie jakieś życzenie i uwierzcie, że się spełni.
I następne.
Bo yy, podajemy dalej później, tak? Koledze i koleżankom. Ale ktoś może powiedzieć, że to jest zwyczajny kamień. Nic bardziej mylnego. Zwyczajny kamień magnesy. Ale meteoryt już tak. Widzicie? Ma moc przyciągania magnesu. Ale zwyczajny kamień magnesu nie przyciągnie. Mało tego, każdy z meteorytów jest tutaj oszlifowany w celach badań naukowych, żeby można było yy, potwierdzić autentyczność meteorytu. Cóż, dwa marzenia się spełniły. Dziś pracuję w planetarium. Mam, miałem w ręku spadającą gwiazdkę z nieba, ale pracuję nad jeszcze jednym życzeniem. Ostatnie takie największe astronomiczne życzenie to napisanie własnej książki. Swoje obserwacje prowadzę przez cztery teleskopy. Ten jest duży czy mały? Duży, prawda? W domu posiadam jeszcze większe. Te większe teleskopy są nawet takiej grubości i aż takiej wysokości, czyli są tak duże, że nawet nie zmieściłyby się do samochodu. Do czego zmierzam? Zapraszam.
Proszę, wchodzisz, tak?
Na bokach i na środku są poduszki. Usiądźcie sobie najlepiej na bokach.
Nie bój się, Patryk.
Znaczy przytrzymam, bo zobacz, żebyś nie...
Twarzą do mnie.
Widzisz, żebyś nie... Uwaga. Chwilę. Okej, super.
Twarzą do mnie siadamy.
Następny.
Zobaczcie, ile macie miejsca na poduszkach. Na tej czarnej poduszce można siadać. Tamtą poduszkę. Usiądźcie tak, żebyście mnie widzieli. Na mnie patrzyli, tak? Ja jestem tutaj. Każdy mnie widzi?
Czyli w takim miejscu, w którym każdy z Was może stać się obserwatorem nieba. To niebo w planetarium jest zazwyczaj wyświetlane y, za pomocą sprzętu, ale wszystko, co dziś zobaczycie, ma swoje przełożenie w praktyce, czyli na zewnątrz, w nocy będziecie mogli podziwiać wszystko, co teraz zobaczycie w planetarium. Gotowi? Tak! Za tym drzewkiem widać blask po zachodzącym słońcu. Będziemy śledzić ten czerwony punkcik. Każdy go widzi? Tak! W momencie, kiedy słońce zajdzie, naszym oczom ukażą się gwiazdy.
Opłaca się. Z przestrzeni okołoziemskiej astronauci mogą podziwiać piękne widoki. Pierwszym, co zwraca ich uwagę, jest Ziemia. Zachwycająca, błękitna planeta. Kolorowe obrazy Ziemi potwierdzają tylko to, co wiemy od lat. Nasza planeta jest wyjątkowa. Jest na niej ruch, hałas, zmienność, emocje i kolory. Wszechświat jest pełen kolorów, kolorów wszechświata. Naszym oczom ukażą się wtedy przepiękne widoki olbrzymich mgławic. Kolorowe mgławice tworzą w kosmosie wielkie struktury o niezliczonej ilości kształtów. Podświetlane przez gwiazdy chmury kosmicznego gazu i pyłu obserwować możemy we wszystkich kolorach. Proces ten powielany jest przez miliardy lat w toku kosmicznej ewolucji. Gwiazdy rodzą się z kosmicznego pyłu i umierają, wyrzucając w przestrzeń kosmiczną pył, który zasila kolejne mgławice i kolejne pokolenia gwiazd.